Pierwszy dzień, kiedy Mikołajek w końcu wyszedł na dłuższy spacer. Pogoda jest super. Maluszek sobie śpi. I w końcu możemy się przespacerować po Georgetown i pokazać, jak wygląda miasto. Zaczynamy od parku, gdzie Amelka już poszło się bawić, a my sobie tutaj pomalutku będziemy spacerować, pokazywać, jak wyglądają ścieżki, jak, gdzie można się poruszać, hi, jak można spędzać wolny czas. W Georgetown i okolicach jest bardzo dużo takich fajnych miejsc, także to jest jedno z nich i to jest akurat w samym, w samym tutaj, można powiedzieć, centrum. Tutaj mamy szkołę średnią zaraz za parkiem, a w oddali widać Superstore, czyli ogromny supermarket. I tutaj bardzo fajne miejsce, gdzie można sobie usiąść, odpocząć albo sobie pochodzić. Idziemy dalej. Tak, tutaj Amelka z Madzią. No, plac zabaw też jest fajny. O, słońce zaszło. Z tyłu widać ulicę, główną ulicę tutaj, Guelph. I jeszcze raz cały park ze wzgórzem malutkim. A tutaj już domki szeregowe, które wychodzą na park. No, całkiem przyjemne. E, tutaj mamy takie małe osiedle e, domków szeregowych. Przeszliśmy wokół i z tyłu mamy stadion szkolny i akurat dzisiaj mamy mecz piłki nożnej. Dziewczyny walczą, grają w piłę. Fajny stadion, jeden z kilku tutaj w Georgetown. I na wprost teraz właśnie mamy Superstore, kanadyjski supermarket. A my tutaj doszliśmy do kolejnej takiej głównej ulicy Georgetown, która się nazywa Mountain View. Słońce akurat zaszło.
No, Georgetown jest takim przyjemnym miasteczkiem, spokojnym, w miarę czystym. Dobrze się tu żyje. Przede wszystkim wszędzie jest blisko. Yy, dla niektórych może być to wadą, natomiast myślę, że dla nas jest to zaletą. Dla wszystkich mieszkańców nie ma tutaj transportu publicznego i nikt z tego powodu nie narzeka. Raz, że można jednak szybko przedostać się na piechotę z jednego miejsca do drugiego, a dwa, dzięki temu jest tutaj spokojniej. My do ulicy Guelph. Niedziela, dzisiaj spory ruch tutaj. A na wschód, jeżeli pojedziemy, czyli w tym kierunku, który pokazuję, tam mamy centrum handlowe. Na wprost idziemy do domu i na zachód do małego centrum, do mini downtown. A to jest właśnie ta ulica, szkoła, którą mijaliśmy z drugiej strony. A teraz powoli zmierzamy do centrum Georgetown. Ładna jest pogoda, także myślę, że uda mi się pokazać wam tutaj miasto. W tym momencie jesteśmy w pobliżu szkoły Amelki, Holy Cross. To jest starsza szkoła, ale bardzo, bardzo fajna, ma dobrą opinię tutaj w, w tym rejonie w ogóle. Także, także szkoła jest w porządku. I teraz tą drogą tutaj w dół będziemy sobie szli do centrum. Stąd to jest jakieś, myślę, dziesięć minut. Po lewej stronie tam jest taki park, gdzie można wypuszczać psy, żeby sobie wolno pobiegały, bo ogólnie psy powinny chodzić tutaj na smyczy. A tutaj sobie panowie no, robią to, co wszyscy, czyli teraz ścinają drzewa, które ucierpiały podczas e, zimowej, zimowej katastrofy związanej z tym marznącym deszczem, który doprowadził no niestety do, do wielu trudnych sytuacji wiele osób. Także tak to wygląda. A my pomalutku będziemy sobie zmierzać w dół. Co do systemu edukacji w Kanadzie, no niestety wszyscy, którzy się wybierają tutaj z dziećmi, muszę wam powiedzieć, że nie jest łatwo. Z tego względu, że no ja na przykład często się irytuję, często rozmawiam z rodzicami innych dzieci, nawet rodzicami, którzy tutaj mieszkają od urodzenia. Również się irytują, bo system edukacyjny, szczególnie klasy, tak jak Amelka jest teraz trzecia, No to wszystko jest dla mnie no, porażka totalna. Uczą się jakichś takich dziwnych rzeczy, które raz powinni się uczyć dopiero gdy będą starsi, dwa, których w ogóle nie rozumieją, nie są im do niczego potrzebne, nie uczą się podstaw, nie uczą się ładnego pisania, kaligrafowania, nie uczą się podstaw matematyki tak jak powinni, także no na ten temat może kiedyś zrobię osobny film, ale też muszę wam przedstawić trochę tych negatywów, żeby wszyscy, żebyście nie myśleli, że ta Kanada jest taka perfekcyjna, ale wiadomo, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, ale dobrze być tutaj w Kanadzie. Idziemy w takim razie do centrum. Okej, i dochodzimy do skrzyżowania tutaj w Main Street i skręcimy w prawo i ja pokażę teraz tak. Welcome to downtown Georgetown. I zasuwamy sobie w prawo. No na razie to wszystko jest takie bardzo biedne, bo nie ma liści na drzewach, drzewa takie zmordowane, połamane. Ale jak e, minie kilka tygodni, będzie bardzo, bardzo fajnie. A tu proszę, po drodze do centrum mamy dom, e, no prawie stuletni na sprzedaż.
Ale z tyłu jakie ładne zaplecze.
Babci się podoba z tyłu zaplecze, dom jednak stuletni, duży.
Nie, ale
I tu mamy już drogę, którą zaraz dotrzemy. Tutaj kolejny stary budynek. I tędy powoli, powoli zbliżamy się do centrum. A z boku tutaj mamy e, kolejny park. No jak widzicie, drzewa połamane. Na razie zieleni jeszcze takiej nie widać. Zima jednak dała się bardzo mocno we znaki tutejszym, tutejszym drzewkom. Georgetown jednak bardzo ucierpiało. To muszę przyznać. Witamy w centrum Georgetown, Main Street. Tutaj te budynki yy, no ciekawe, ciekawe, bardzo stare, ale zadbane. I mamy tutaj już powoli rozpoczynają się różnego rodzaju firmy, ubezpieczenia, restauracje. I, i właśnie zaraz wejdziemy do ścisłego centrum, bardzo malutkiego, ale takiego przyjazne, przyjaznego i takiego ciepłego i naprawdę bardzo przyjemnego, czy to w zimie, czy latem. Także mm, można sobie tutaj pospacerować. Na zewnątrz y, jest kilka stolików przy knajpeczkach, można usiąść. O, tutaj mamy naszą tajską restaurację. Rozmawialiśmy z właścicielką ostatnio, bardzo fajna osoba, super jedzonko, świeżutkie zawsze.
Zachęcamy, jeżeli ktoś przyjedzie odwiedzić Georgetown, tu od razu parking, na którym można sobie zaparkować.
No i później tylko dom przed tym.
A tutaj mamy sklepiki, restauracje.
No chyba przejście do biblioteki.
I tędy sobie pójdziemy teraz do końca, żeby można było zobaczyć, jak poczuć ten klimat, żeby można było poczuć ten klimat, jak to wszystko tutaj wygląda. I po kolei, co mamy tutaj? Cukierenka, tu restaurację, knajpka, Shepherd's Crook, ulubiona knajpa mojego kolegi. No oczywiście banki no, muszą być, prawda? Miejsca parkingowe po obu stronach jezdni. Także taki klimat, taki przyjazny klimat naprawdę tego miasteczka. Dlatego też zdecydowaliśmy się e, tutaj w Georgetown zamieszkać. Tutaj kupiliśmy malutki domek. No i obiecaliśmy Amelce, że, że na razie nie będziemy się przeprowadzać, dopóki już nie skończy tej szkoły. Także jest zadowolona, ponieważ jej się lubi swoją szkołę, lubi tutaj koleżanki. Podoba jej się tutaj, także pewnie na razie osiądziemy tutaj, a później na pewno ruszymy gdzieś dalej. Także niska zabudowa, ale bardzo, bardzo ciekawa. Wszystko wygląda bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo ładnie. Zapraszam do odwiedzi-, do odwiedzenia Georgetown. Poczuć inny klimat. Do Toronto z Georgetown, jeżeli nie ma żadnych korków, mm, to jest około jakieś trzydzieści pięć czterdzieści minut jazdy samochodem. Jeszcze raz, jeszcze raz zachęcam do obejrzenia się na centrum Georgetown. Malutkie, jedna przyjemna uliczka. E, jednak pokażę Wam zakręt z irlandzką knajpeczką i odwiedzimy kolejny park. I mamy Saint George. Tutaj kolejny pub. Duży, bardzo duży. Dobrze zlokalizowany. Blisko. Można przyjść na piechotę.
A tutaj połączenie, skrzyżowanie Main Street i Guelph Street. Tutaj malutką uliczkę. No taka sielanka już po prostu, wioseczka taka nawet bym powiedział. Robi się tak już spokojnie, inaczej. Zielono. Ludzie coś robią. Malutkie miasteczko. Zmierzamy w kierunku biblioteki.
Myśmy poszli jedną wyżej.
Pomału. Tutaj kolejna taka zabudowa typowa dla Georgetown.
No, ale tu jest zrobione.
Nie tak bardzo ściśnięte to wszystko, jakieś tam te odstępy pomiędzy domami są.
No to też takie domy,
Także jeszcze, jeszcze można tu jakoś mieszkać.
ale nawet
Dużo ludzi, dużo ludzi jednak zaczyna odnajdywać to Georgetown na mapie. W związku z tym, że jednak ten dojazd do Toronto jest w miarę dobry. Jest tu spokojniej i, i po prostu widzę, że szczególnie nieruchomości tutaj bardzo szybko się, które się pojawiają, bardzo szybko się sprzedają, także, yy, także to Georgetown, no poza tym się rozwija, bardzo dużo nowych domów się buduje wokół Georgetown. Yy, także, także widać, że coś się dzieje. I dobrze, niech się to wszystko kręci. Także, żeby nikt nie narzekał. Idziemy dalej. No i dotarliśmy do kolejnego parku, który tutaj po drodze mijamy, też przy samym centrum Georgetown. Też bardzo fajne miejsce z ławeczkami w środku, można sobie usiąść, taka alejka.
Dla kombatantów.
Eee, także no spokojnie, tak jak mówię, bardzo spokojnie tutaj w mieście jest, także.
Tak, było tam z tyłu gdzieś ładne.
I teraz zbliżamy się do biblioteki w Georgetown. Yy, bardzo ciekawy budynek. Z zewnątrz, wewnątrz również. Jeżeli ktoś nie ma dostępu do internetu, może sobie tutaj skorzystać z, tak naprawdę ze wszystkiego, z komputera i z internetu. Eee, Także warto, warto wiedzieć, gdzie takie miejsca są, szczególnie dla osób, które przyjeżdżają, są nowe. To w każdym miejscu, czy to w Toronto, czy w Mississaudze, zawsze mogą do takiego ośrodka przyjść i, i sobie, sobie tutaj na początku jakoś tam, powiedzmy, porozglądać się i dowiedzieć, co się dzieje. Są tutaj specjalne tablice ogłoszeń też z informacjami dotyczącymi lokalnych wydarzeń. A tutaj spokojna boczna uliczka w Georgetown.
Na lewo.
I teraz idziemy prościutko tam. I tu jeszcze pokażę wam, jak wygląda biblioteka. Ona nie ciągnie się kawałek. Przejdę na drugą stronę.
Przejdziemy.
Przejdę na drugą stronę. Także tu bardzo ciekawy, przerobione z, wydaje mi się, z jakiegoś kościoła. Yy, połączenie szkła z, z, z starszymi budynkami. Fajnie to wygląda. Ciekawy pomysł. W Kanadzie często można tutaj, szczególnie w, w, czy to w Toronto, czy w Mississaudze, czy właśnie w Georgetown po, spotkać, jak e, właśnie kościoły są przerabiane, czy to na mieszkania, czy to na jakieś, tak jak tutaj na przykład y, biblioteka, czy na jakieś inne miejsca y, służące innym celom niż cele religijne. Także i, i słynne słupy, kanadyjskie słupy drewniane. To, co do dzisiaj jeszcze mnie zaskakuje. Proszę popatrzeć. Słupy, które mają już sporo, sporo lat. I nawet w Toronto można to spotkać. Nawet w Toronto można to spotkać jeszcze. No ale cóż, mimo wszystko jakoś to się jeszcze kręci. Nowe, nowe osiedla już, już tego nie mają. Już kable są zakopywane, czy idą pod ziemią. A w starszych miejscach, w starszych dzielnicach jeszcze, jeszcze można to spotkać. Nie jest to niestety dobra sprawa w przypadku, kiedy mamy właśnie marznący deszcz i kiedy niestety kable się rwą. Kilka dni niestety jesteśmy bez prądu. Tak to wszystko wygląda. Jeszcze raz z perspektywy rzut okiem na, na, na bibliotekę w Georgetown. I wracamy powoli do domu. I tutaj kolejna taka spokojna uliczka.
Bardzo fajnie.
Połączenie tutaj nowoczesnych budynków, troszkę bardziej nowoczesnych, z takimi tradycyjnymi. Ciekawie bardzo. Fajnie, podoba mi się to, że właśnie nikt tutaj nie robi przeszkód, każdy sobie może postawić jak, jaki budynek mu pasuje, zmienić. A nawet się to wcale tak nie gryzie z otoczeniem.
No fajny domek.
Także, także to mi się podoba, że, że jakaś tam swoboda w pewnym, w pewnym sensie jest.
Może taka zielona, ładna.
Ciekawe, ciekawe miejsca, ciekawe uliczki tu po Georgetown można sobie spacerować.
Zawsze coś można ciekawego znaleźć i zobaczyć. Także dzisiaj taki relaksik po Georgetown. Mam nadzieję, że, że coś się podobało. Trochę in, coś innego niż, niż Toronto, niż Mississauga. Georgetown jest mniejszym miastem, jak już pewnie mówiłem, około czterdzieści tysięcy mieszkańców. To powoli, powoli się zmienia. Zwiększa się liczba osób zamieszkujących Georgetown. A im więcej będzie nowych budynków, tym więcej będzie tych ludzi przybywało. I oczywiście też starsze pokolenie już wymiera i też dużo nowych, młodszych ludzi jednak odkrywa to miasto. Odkrywa uroki. No i oczywiście zalety i wady mieszkania w dużym i, i w małym mieście. Pewno plus jest taki, że jeżeli ktoś może pozwolić sobie na to, żeby tutaj na miejscu pracować, no to może sobie chodzić na piechotę. Czyli tak jak myśmy przyjechali tutaj do Georgetown, przeprowadziliśmy się, a okazało się, że pod domem mam pracę. No i wziąłem tą pracę. Pracuję, nie muszę nigdzie dojeżdżać. Pracuję pół roku. Jeszcze pewnie kilka tygodni popracuję i chyba będę musiał coś zmienić na coś ciekawszego jednak. Ale zobaczymy. Na razie mogę się cieszyć tym, że mam dużo, dużo czasu dla, dla całej rodziny, na spacery. Teraz trzeba było dużo czasu poświęcić na wizyty u lekarzy w szpitalach. A teraz już, kiedy, kiedy wszyscy są w domu, można będzie trochę pomyśleć o czymś ciekawszym. Pogoda jest lepsza. Ludzie zaczynają się już uśmiechać. Są bardziej zadowoleni, nie narzekają już, że zimno, że dużo śniegu. Także wszystko wraca do życia. I my pod góreczkę i jesteśmy za chwilę w domu. A tutaj skrzyżowanie Main Street i Maple. Tak to właśnie wygląda. I powrót do naszej chatki, do naszej tutaj spokojnej uliczce. Też bardzo przyjemne miejsce. Trudno, trudno było znaleźć, ale, ale udało się. I jesteśmy już. No to za chwilę montujemy film i wrzucamy.